Siemano, po raz 48 po tym nagrywaniu. Jestem Pitman, a dzisiaj ze mną gra.
Kiszon z numerkiem 25.
Dokładnie, dzisiaj gramy w Teeworlds. Jest to gra zespołowa. Możemy sobie albo pomagać, przechodzić mapy lub blokować ludzi. Dzisiaj przejdziemy sobie mapę. To jest ogólnie arena blokowa. Właśnie ten typek mnie blokuje. Ale przejdziemy sobie do DDrace'a. No weź, zostaw mnie, zboczeńcu.
Dobra, jedziemy.
Dobra. O, widzicie, on utknął, jeśli wpadnie w to czarne tło, to niestety zostaje zamrożony na 3 sekundy, tak jakby.
Jakby... To było dla prezentacji, jakby co.
Ej. To też. <laughs> Dobra.
Jakby co, ja grać nie umiem, on trochę lepiej, ale nie zauważycie tego.
Grałem prawie przez rok i przez 2 miesiące przestałem i się zlamiłem. Dobra, ej, wiesz co? Ty tu mnie weźmiesz, ja cię na dole tam walnę. Tak myślałem. <laughs>
Czekaj, ja cię uratuję.
Tak. Czekamy, aż Kiszon mnie ratuje. Dobra.
Lak.
Wszystko przez lagi. Dobra, idziemy jednak w dół.
Mówiłem od początku.
Lamerze. Dostaję za to karę. Tak jest wyrok ulicy.
A to dla prezentacja kolca.
No właśnie. Chodź tu.
Proszę mnie zostawić.
No chodź tu, górku.
Kiszona może być kapusta.
Przenosimy Kiszona. Dobra, to jest blok Arena 3. Teraz Kiszon mnie próbuje zblokować.
Nie, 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 nie.
Ale bezskutecznie. <laughs>
Nara.
I teraz idziemy. I tak będziemy na rejsie. Weź mnie zostaw. Dobra, i teraz Kiszon, nie spal tego. Okej, ja cię wyjmę. Masz to przejść, masz to przejść.
Ostrzegałem. <laughs>
2 godziny później i Kiszon wreszcie przejdzie, ja to wam mówię. Poczekajcie.
Uuu.
Bardzo dobrze. <laughs> Dobra.
Gdzie teraz? Tu.
Teraz <clears throat> musimy jakoś to przejść. Proszę bardzo. Za pierwszym razem. <laughs> Dobra, teraz trzeba wziąć Kiszona.
Ja tu mam taktyki. No. Blablabla. O, widzisz? Twój orient jest tak dobry jak mój talent w tą grę.
Aha, dobra. I teraz wybieraj krzyż.
Zerowy.
Wybieraj Kiszon. To czy tu?
Wybieram or.
Aha, dobra. No weź.
I teraz wchodzimy na race'a, czyli najgorsze, co może być. To będzie seria jak przegrać w Teeworlds. Lub inaczej.
O co w tym chodzi?
Musisz tu przejść, czaisz?
Nie rozumiem.
<laughs> No dobra, ja już jestem.
Jakaś szarpanina klocków Lego.
Chodź, chodź. Kiszon.
<laughs> Nie mogę.
Do nogi. No i właśnie Kiszon utknął, proszę bardzo.
Czemu to miecie? Masz bombę.
Nie, nie mam.
Czemu?
Daj, biegnij. Biegnij. O, dobra.
Biegam. O, jestem.
Weź idź. Dobra. Już z nami, no. Dobra. To ja to może szybko przejdę sobie. I czekamy na Kiszona.
Co to się dzieje?
A Kiszon, weź sprawdź, czy nagrywasz. <laughs> Coś się wciągnęło?
No. Przez ciebie.
Dobra, słuchajcie. Zrobimy sobie pauzę i popatrzymy sobie na Kiszona, jak pięknie gra.
Prezentuję działanie laserów.
Jest!
Tak?
Tak! Chodź, wbijaj. No nie no.
Ratuj.
Kiszon.
Spokojnie, ja już to opanowałem, jak to przejść. Właśnie tak.
Żygusie.
Idź się szlifuj.
<laughs> Jaki mis.
No.
Przegrał. A teraz mocno w prawo, gdyby co, nie? No.
Nie.
Ja nie mogę. <laughs> Tak, to jest on. On bardzo dobrze umie grać w Teeworlds. Od jego się uczcie.
Ech.
Czekajcie, zrobię mu tu podpórkę, w razie czego jakby tu spadł. O, dobra, jedziesz. Weź wpadnij w prawy ten, w prawą strzałkę. No żygusie.
Czemu to nie chce mnie ten... To coś nie działa.
2 godziny później. <laughs> Dobra, wpadnij w prawą strzałkę. Jesteś?
Na pewno?
No.
A na pewno wpaść?
Tak, wpadnij. Jezus.
A. I tuż.
Dobra, teraz ja to zrobię.
Aha.
<clears throat> No. Hopsaj. Chliptaj zupkę.
Już przegrał.
Mhm. No właśnie. To jest przez to, że 2 miesiące nie grania, nie? Nie perfect DDrace.
Zapomniałeś o mnie. O, teraz ja to zlamię.
<clears throat> No.
Patrzcie! Podziwiajcie.
Dobra. Gdzie?
Okej, teraz ja.
Prawidłowo.
Tak się przechodzi DDrace'y, potem będzie jeszcze trudniej. Są różne serwery. Nie ma tylko bloków i w ogóle. Jest też zbijak, infekcja, Battlefield w tej grze jest. Jest wszystko. No bierz.
Udało się.
W co ty wierzysz? Teraz i tak to zlamimy. Musisz tam wejść, patrz, tam. I puszczaj się.
No.
O, jest.
Uuu.
I patrz, czekaj. I ty musisz teraz tutaj, patrz. Tu wejdź. Tu do góry. Tu, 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 tu. I teraz ja jak spadnę, to musisz szybko, wiesz, w lewo.
No.
Jeszcze raz. Dobra.
Ja.
Liptaj zupkę. O, tu będzie porażka. Gwarantuję to wam.
Łapaj mnie. Dobrze.
No.
Łapaj mnie. Może używaj młotka. A taka taktyka słonia.
Nie jestem słoniem.
A twoja taktyka przypomina słonia. Chodź tu.
Jest. No. Ej. Jak tu wejść?
O, ja to zlamię.
Bo mnie wpadnij. <laughs> Nie, nie masz wpadnąć, nie? Jak wpadniesz, kończę nagrywanie.
Jest.
Ja? Tak. Chodź.
Tak tylko mistrzowie umią.
I teraz musisz zastosować taktykę Hammera. Latające młoty. Czerwone gitary. No ej.
No. Trudna dziura.
I słuchaj, weź w prawo biegnij. Już biegniesz?
No. No.
Dobra, stopuj. Teraz czekaj, jeszcze nie podbijaj. Nie podbijaj. Ja w prawo, dobra, teraz. Co za idiota. <laughs> Dobra. I widzicie? Tak oto dostajemy się na górę. Nigdzie nie hamujemy. Nie jesteśmy ciotami. Jednak hamujemy. I teraz tak, no jedziesz. <laughs> Jest! Jest! Bardzo dobrze. Teraz Kiszon. <gasps>
Coś nie pykło.
Tak. <clears throat>
Coś nie pykło.
Dobra. Trzeba się kilnąć. Dawaj jeszcze spróbujemy do góry i kończymy nagrywanie. I możemy jeszcze chwilę się poblokować.
No.
Dawaj. Wszystko przez ciebie.
Weź zamknij paszczę.
Nie mam paszczy, ja mam twarz. Ej.
Ale mam tu ostre ścinki. Typu nosorożec.
Dobra, potem zaprezentujemy wam, jak można się fajnie blokować.
Znaczy on prezentuje to na mnie, bo ja go nigdy nie zblokuję.
Dobra. Dobra, ej, będę dawał ci fory. <laughs> Dobra, ja ciebie tu biorę, bo ty zlamisz.
No nie, bo ja tam zlamię.
Cześć, patrz, musisz tu mnie wziąć, tak i bum, nie?
Tu, bombą.
Tak, bombą. <clears throat>
Już widzę tą porażkę. Patrz, patrz.
Dawaj, pchaj, pchaj. <laughs> Wal, wal.
Uda się.
Jest, dobra, żyję. <clears throat> Ej, ty będziesz musiał się tu złapać góry, nie? Jak ja się tu walę młotkiem. Spadaj.
Jestem.
Dawaj, wiesz, spróbuj.
Kurde. Co?
Ej, no. Czekaj, może jakoś cię uratuję.
Chciałbyś.
Dobra, dawaj, idziemy się blokować. <clears throat>
Wygrałem.
Co za typ? Nie ma. Na arenę trójkę chodź.
Wygrałem. Czemu?
No tak, tu jest najfajniej.
Ale to są kolce.
No właśnie o to chodzi. Chodź.
Idź stąd.
Chodź, <laughs> chodź. O, mam.
<laughs> Jest!
Serio?
Where is?
Dobra, już.
Patrzcie teraz, nie? O. Mogę już klawiaturę puścić?
Tak, możesz.
Napiję się wody. Wy, ludzie, którzy to oglądający, to nigdy nie będziecie tak umieli, więc płaczcie.
Skąd wiesz? Może już ktoś tak umie.
Nie, nie umiem. Tak dobrze ginąć jak ja.
Jak ty? <laughs> Wiedziałem.
Tak. <laughs> Nie do kolca.
Dobra, spokojnie.
Bo będę nadziany.
A chcesz?
Chyba nie.
Może dam ci fory.
Mówię, że jestem nadziany. Nie potrzebuję hajsu.
Dobra. Już. <laughs>
Unik!
No weź, walcz normalnie.
Mhm.
Dobra, jeszcze raz.
Jeśli raz cię przynajmniej zblokuję. Patrz!
<laughs>
A tak bez blokowania siebie przy okazji. No już, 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 już. Dziecko, nie znęcaj się. Patrz, co teraz z tobą zrobię.
Dobra. <clears throat> Patrz, patrz. Jest, zablokował mnie. Dobra, chodź, skilamy się i kończymy to.
Dobra. To jeszcze pokażę widzom nasze, których nie mamy. <laughs> Jak?
Ty mów za siebie.
Czekaj, no kurde.
Ja mam ciebie.
No to chodź tu. Pokażę wam, jak wejść, jak kolega wam mam wejść na głowę. Odsuń się. Znaczy nie. Czekajcie, jeszcze chwila. I zaraz będzie. Musicie tak wbiegać w niego, ale walnąć młotkiem. Widzicie? Proszę bardzo. To było dla was. Dobra. <laughs> To kończymy się. Nie subskrybujcie, nie komentujcie i nie lajkujcie. Co?
Hejtujcie.
No, właśnie. Dobra. Kończymy. Ja to był Pitman i...
Kiszon.
No, dobra, hej.